Nagie, chłodne ściany zostały mi bez twoich zdjęć. Wykrzyczane słowa. But nobody knows what is the truth before we die. Empty remains in my dreams. I don't know mine. It was just a dream. It was just a
When I stand by waiting there for you.
Now is your time. Take Shine your star. Now is your time. You gave me the reason to fight for. Now I see that I still believe. I will take you to the place where you can find all about you. We are imperfect, are imperfect, but we know where we're standing on. Gdzieś za horyzontem spraw chowam pierwotny lęk. W półmroku znów o sobie nie wiem nic, schowana pośród was chcę znaleźć spokój. Stoję tam, proszę otwórz drzwi, kiedy krzyczę znów przez ciszę. Mały krok ledwie dzieli mnie, gdzieś za progiem znajdę prawdę. Patrz, jak wokół rośnie zło. Miłość znaczy niewiele. Ty podaj mi swoją dłoń i nie oglądaj się za siebie. Już nie.
Kochani, nie. Jest jeszcze jedna rzecz, którą ja muszę powiedzieć, bo to są emocje, które y, Które we mnie, ja się po prostu nie spodziewałam, że panowie mnie tutaj w ten ogień wyciągną. Natomiast to, że tutaj jesteśmy, to jest ogromna zasługa zarówno projektu prezydenckiego i wsparcia artystów lokalnych stargardzkich, ale także projektu realizowanego przez Fundację Serce dla Wszystkich. I tutaj z nami jest, są Lidia i Tomasz Sobolewscy, dzięki którym też te występy dziś mogły w tej formie się udać. Jeżeli jeszcze jesteście, po pierwsze ogromne brawa dla was, a po drugie chciałabym was również tutaj poprosić na scenę.
Jak wam się podobało połączenie ognia z waszą muzyką?
Bardzo nam się podobało.
Pierwszy raz?
Uważamy, że jest to zgodne z jakąś naszą naturą, gdzie w- mamy ogień w duszach, ale nie, na serio mówię, to nie jest prześmiewczo. I nasza muzyka, właśnie tak myślę, że ta oprawa była idealna. Chciałabym powiedzieć, że w Stargardzie y, zawsze, no wiadomo, to ja nie chcę powiedzieć, że w innych miejscach się gorzej gra, tylko chodzi o to, że Starg- Stargard jest zawsze w naszych sercach i tutaj y, multum znajomych, multum ludzi, którzy po prostu dla nas też dużo znaczą, nowych. Stargard po prostu jest dla nas y, wszystkich w sercach. I tutaj nam się bardzo zawsze dobrze gra, najlepiej, po prostu czujemy się zrelaksowani, tutaj w ogóle nie czujemy, że to jest jakiś koncert, nie? Wiadomo, nie?
Rozumiem.
Chcielibyśmy, żeby właśnie stargardzianie nas znali i cieszymy się, że dzisiaj było tyle osób, które nas jeszcze może nie słyszały.
No.
Koncert był fantastyczny i publiczność była fantastyczna, bo też dopisała, więc to jest e, e, prawdziwa radość. No, no możemy wszyscy być zadowoleni i, i cieszyć się z tego, że wszystko tak pięknie się udało. To jest bardzo ciekawy pomysł, ale to jest także inicjatywa, która jest połączeniem sił znowu organizacji pozarządowej, czyli fundacji, w tym wypadku Serca dla Wszystkich, Stargardzkiego Centrum Kultury i miasta Stargard. Fajnie, jak możemy łączyć te potencjały i w tym wypadku ten potencjał pięknie połączyliśmy, bo mamy do czynienia z dwoma projektami. Jeden to projekt prezydencki Muzyczna Siła Miasta, gdzie pan prezydent dofinansowuje stargardzkich lokalnych artystów po to, aby mogli wystąpić w Teatrze Letnim, aby publiczność stargardzka mogła też podziwiać naszych lokalnych stargardzkich artystów. A drugi projekt to projekt połączony siłami Stargardzkiego Centrum Kultury i właśnie Fundacji Serce dla Wszystkich z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Projekt nazywa się Inspirujący Stargard. Dzięki niemu właśnie takie piękne widowisko teatru Fire Arrow w połączeniu z naszą pracownią, z Teatrem Ognia Stargardzkiego Centrum Kultury. No pięknie było, cóż. Wszystkie wydarzenia są fantastyczne w ramach kulturalnych wakacji, a to było naprawdę wyjątkowe.
Co przed nami?
Przed nami jeszcze kilka koncertów w ramach kulturalnych wakacji, przed nami siedemset trzydziestolecie kolegiaty, przed nami też Dwa komercyjne festiwale, Summer Disco i Hip Hop Festival Stargard dwadzieścia dwa. Także jeszcze w, te, w ten sierpniowy, wakacyjny czas nam się pięknie zadzieje.
Dzisiejszy koncert zespołu Out of Mind okraszony był występem pracowni artystycznej Fire Arrow przy Stargardzkim Centrum Kultury, co jest efektem naszego kolejnego projektu realizowanego wspólnie z Stargardzkim Centrum Kultury, a złożonego do programu Nowe F I O przez Fundację Serce dla Wszystkich. Dzięki dofinansowaniu udało się uzyskać środki na różnego rodzaju inicjatywy kulturalne, które są i będą wspólnie realizowane ze Stargardzkim Centrum Kultury. Dziś właśnie był tego jeden z tych elementów, występ Teatru Ognia podczas koncertu zespołu Out of Mind.